Chemia na sygnale. Pogotowie maturalne Wydziału Chemii Uniwersytetu w Białymstoku. Materiał zrealizowany w ramach spotkań z nauką na Uniwersytecie w Białymstoku. Wydarzenie zorganizowane w roku jubileuszowym w ramach 25-lecia Uniwersytetu w Białymstoku. Zadanie maturalne z chemii z 2021 roku. Zadanie 30. Oblicz, ile gramów bezwodnego kwasu etanowego należy użyć do reakcji z jednym molem butan-2-olu w temperaturze T, aby przereagowało 85% początkowej ilości butan-2-olu. Do zadania mamy następującą informację. Reakcja estryfikacji, w której uczestniczą kwas etanowy i butan-2-ol, zachodzi w środowisku kwasowym zgodnie z równaniem. W temperaturze T stężeniowa stała równowagi tej reakcji Kc jest równa 2,12. Po zapoznaniu się z treścią przystępujemy do rozwiązania zadania. W pierwszej kolejności wypisujemy dane. Stała równowagi reakcji wynosi 2,12. Z treści zadania mamy również informację, że ma przereagować 85% początkowej ilości butan-2-olu. Nie mamy żadnych informacji o objętości, więc przyjmujemy założenie, że objętość jest równa 1 decymetr sześcienny. Założenie to ułatwi nasze obliczenia podczas zamieniania liczby moli na stężenie molowe. Nasze obliczenia bazować będą na równaniu reakcji estryfikacji. Przepisujemy równanie, a w obliczeniach pomoże nam tabela, w której zamieścimy początkową ilość reagentów, liczbę moli, która przereagowała oraz liczbę moli w stanie równowagi. Początkowa ilość butan-2-olu wynosi 1 mol, a przereagować ma 85% początkowej ilości butan-2-olu, czyli mamy minus 0,85 mola, a po reakcji mamy 0,15 mola.
W przypadku kwasu octowego również przereaguje 0,85 mola. Natomiast po stronie produktów powstanie 0,85 mola zarówno w przypadku estru, jak i w przypadku wody. Przed reakcją nie mamy żadnych produktów, stąd liczba moli początkowa jest równa 0. Z kolei liczba moli estru i wody w stanie równowagowym będzie równa liczbie moli po reakcji, czyli 0,85 mola. Nie wiemy natomiast, ile moli kwasu etanowego pozostanie po reakcji. Jest to nasza niewiadoma, którą oznaczamy x. Początkowa ilość kwasu będzie równa x plus 0,85 mola. Teraz możemy przejść do kolejnego etapu, w którym skorzystamy ze wzoru na stałą równowagi. Pamiętając, że w reakcji estryfikacji, która jest reakcją odwracalną, wliczamy wszystkie reagenty, w tym również wodę. Stała równowagi jest równa stężenie estru razy stężenie wody podzielone przez stężenie alkoholu razy stężenie kwasu. Jako że przyjęliśmy, że objętość jest równa 1 decymetr sześcienny, możemy do wzoru na stałą równowagi wstawić liczbę moli. Pod wzór możemy podstawić wyznaczone przez nas dane, natomiast pod stałą równowagi 2,12, jak wynika z treści zadania. Następnie przy pomocy operacji matematycznych wyznaczamy nasz x, który wynosi 2,27. Jest to ilość moli kwasu w stanie równowagowym. Ilość moli kwasu w stanie początkowym jest równa x plus 0,85, czyli 3,12 mola. Ostatnim etapem wyliczeń jest wyznaczenie masy kwasu potrzebnego do przeprowadzenia reakcji, która jest równa początkowej liczbie moli pomnożonej przez masę molową kwasu. Wynikiem końcowym naszych obliczeń jest masa kwasu równa 187,2 grama.
Dziękujemy za obejrzenie materiału. Jeśli Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. Zapraszamy do odwiedzenia strony internetowej oraz Facebooka Wydziału Chemii.